Hej, witam was na rowerze zbieram złom. Witam was na moim kanale. Kolejny dzień, kolejne rozbiórki. I nie tylko, pozdrawiam was serdecznie i zapraszam do oglądania. Dziś będziemy rozbierać takie niekompletne klawiatury z elektro śmieci. Może zdążymy, to może jeszcze rozbierzemy takie poucinane myszki, które nie działały już. Zobaczymy, co tam będzie i tym podobne. Dobra. Plastik do plastyczku. A kawałeczek takiej płytki zielonej. Zawsze coś. Tu widzę coś. My friend chyba kręcił, kręcił i przekręcił tak śrubkę, że śrubki nie szło odkręcić. O, jakaś płytka zielona elegancko. Plastik do plastiku. Będzie cały. Płytka jakaś metalowa. To nic, odzyskamy ją. Będzie parę deko. O. O, widzicie, światełko czujnik się wyłączył. I to tak jest. Będzie fajna blaszka. Blaszeczka.
My friend, widzę, tak kręcił śrubki, że kolejna blaszeczka. Dobra. Teraz tak. Mamy dwie blaszki. Zobaczymy, co jest w tych przedziwnych myszkach.
Jak to rozebrać? Zaraz zobaczymy. Trzeba pierwszą sprawdzić, żeby potem szła. Mamy jakąś płytki. Mamy takie płytki. Fajnie. Widzimy się za chwilkę, po krótkim cięciu. I jestem po krótkim cięciu. I tak mamy takich różnych po myszkach. Normalnie na kabel były prawdopodobnie. Takie różne płytki różnego rodzaju, takie mocno ciemne i takie. Mamy sporawo ich, fajnie. Dwie płyteczki takie zielone, super. Klasy B, to są B, a te nie wiem jak liczyć, a to mniejsza z tym. Odzyskaliśmy trochę takich tych płyteczek, takie blaszki fajne. Takie są bardzo fajne. Myślę, że sobie je zostawię, bo są przydatne, mogą być. Czy coś czasem się przydadzą. A jak się przydadzą, to zawsze można wywalić na złom. A są takie do czegoś mogą się przydać, a nie muszą, a wiecie, różnie to jest.
Trochę domiku, trochę blaszek. Tu mam jeszcze w razie czego jedną taką. Tu będzie pewnie więcej plastiku. Spróbujemy jeszcze rozebrać całą. Tutaj nie ma tych właśnie na Bluetooth, to wszystko nie wiem. Takie dostałem. Pewnie będzie więcej plastiku, ale to nie. Spróbujemy jak najszybciej je rozebrać, żeby już był spokój z nimi, bo aby je przerzucam. Mi aby zawadzają. Co będzie, to się odzyska, a co nie, to nie. O, sobie przesunę tutaj. Bo jakby były całe kompletne z tymi na Bluetooth, to może jeszcze by którą dyskę się za nie naprawdę, którą złotówkę by się za nie przygarnęło, to na pewno. Bo one były zapakowane, tylko nie było tych właśnie do USB właśnie na Bluetooth, nie było tego, albo ktoś gdzieś to wywalił specjalnie, żeby nie było, albo bo to tam było. No i z tym. Nie było, to nie było. Ja tak się cieszę, co mogę odzyskać. Ja odzyskuję na swoim kanale wszystko. To na razie zostawię sobie po boczku. Ja sobie wszystko odzyskuję, to co idzie. Wiadomo, że tu nie będzie. No, do tego będzie taka płytka zielona, ale to nic tam. Ja jestem zadowolony ze wszystkiego. Każdego płytki, każdego grama złomu. O, zielona płytka, elegancko. A, to jest fajne. <laughs> Dobra. To będzie plastik. Tego trzeba troszeczkę rozpołowić, żeby wszedł do tego, do śmietnika, do kontenera bez tego. Tu też mamy jeszcze taką czarną. Sprawdzę, czy ona jest w ogóle kompletna. A, one nie mają blutaczów. Ta będzie chyba dłużej się rozbierała. Zaraz zobaczymy, czy Tak wszystkie. I tak trzeba wszystkie porozbierać, i tak trzeba je wszystkie porozbierać, więc zrobimy to teraz, żeby już mieć z nimi. Bo ja robię porządek już tutaj taki większy, więc co się da odzyskać, to się da odzyskać. Dobra. A co nie, to to nie. Wiadomo, że to będzie zawsze 99% więcej będzie, jak wiecie, tego plastiku, no ale nie ma co narzekać, bo czasem mogą być... Czekajcie, bo tu takie gumki latują. Nie chciałbym sobie... O! Tu praktycznie chyba będzie tylko takie coś, ale to nic. O, to nic. Taka typowo ładna. To nic, to pójdzie do porąbania delikatnie. Wszedło w to. A co tam? Nie będziemy się tym przejmować. O, tu taka, zobaczcie, połamana jakaś furii, a mniejsza z tym. Furię to będę miał, jak będę ją zaraz rozkręcał. Dobra, to już nie ma w tym. Muszę sobie taką końcóweczkę mieć. Może ta będzie dobra. Co odkręciło się, to się odkręciło. <laughs> A co jeszcze nie? Zobaczcie, jak się... Niezła ta klawiatura musiała być już. Zobaczcie, że się wysypało. Co my tu mamy? Tu są guziki. To zawora. O, jakaś blaszka. Łapie, ale to nic. Tu jest jakaś elektroniczka. Worek się zapełnił taki. Tu widzimy elektroniczkę. Taką elektroniczkę trzeba mieć płytkę. <laughs> Ach, dobra. O, i mamy płytkę taką fajną też. Troszkę złomiczku. Wiadomo, prędzej plastiku. Ale to tam mniejsza z tym. Ja się wszystkiego cieszę. Ja to sobie wszystko posegreguję co do tego, do przerobienia. Worek aż kipi. Dobrze, dobrze, o to chodzi. Gumek jest pełno. O. Dobra, to na złomik. I czyli tak, trochę przybyło płytek, takich drobnych, drobnych kabeleczków. Takie blaszeczki, tu taka kolejna blaszka. Myślę, że sobie je zostawię, bo czasem myślę, że się przydadzą, bo są fajne, giętkie. A wiecie, na wierci czy coś idzie łatwo. Wyrzucić też idzie łatwo, a jak potrzebne, to zaś będziemy szukać. Albo gdzieś na złomowcu już takich nie dostaniemy, jak dostaniemy, to będziemy musieli za to zapłacić. A jak mamy dostęp do tego, to czemu tego nie wykorzystać? Okej, to na dzisiaj będzie tyle. Jak wam się odcinek podobał, to wiecie, co robić. Do następnego, koleżanko i kolego. Trzymajcie się. Do zaś.